Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak ustawić miniaturkę na YouTube, na naszym filmiku, na telefonie. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, aby ustawić miniaturkę, będziemy potrzebowali aplikacji o nazwie YouTube Studio. Jak widzicie, ja mam tą aplikację w tym oto miejscu. Jeśli jeszcze jej nie macie, link znajdziecie w opisie tego odcinka, wystarczy w niego kliknąć. Po kliknięciu zostaniecie przeniesieni na Google Play i tam należy tą aplikację zainstalować i po instalacji zalogować się na nasze konto. Kiedy już ją zainstalujemy, uruchomimy i zalogujemy się na nasze konto, zobaczymy mniej więcej taki oto widok. No i tutaj, jak widzicie, wśród filmów, pierwszy z tych filmów to jest ten, który wrzuciłem w ostatnim filmiku, czyli film z telefonu. Otwieram ten film, klikając w niego. Po otworzeniu mamy tutaj informacje odnośnie tego filmu i żeby go edytować, klikamy w tą ikonkę tutaj u góry, tą ikonkę ołówka. I po kliknięciu w tą ikonkę, jak widać, możemy edytować zarówno opis, możemy dodać ten film do playlisty, możemy dodać nowe tagi, no i możemy także zrobić to, po co tutaj przyszliśmy, czyli edytować miniaturę, czyli klikamy tutaj u góry edytuj miniaturę. No i w tym momencie możemy albo wybrać jedną z automatycznie wygenerowanych miniatur, albo kliknąć w opcję niestandardowa miniatura. No i po kliknięciu możemy wybrać dowolne zdjęcie z naszego telefonu. Czyli dajmy na to, ja wybiorę to zdjęcie o tutaj, klikam w na nie. Następnie możemy dostosować tak, żeby to zdjęcie było w takim miejscu i tak wyśrodkowane, jak chcemy. Czyli dajmy na to, ja zrobię tak. I następnie potwierdzamy w prawym górnym rogu, klikając wybierz. W tym momencie nasza miniaturka została dodana, no i jeśli chcemy zapisać zmiany, klikamy w prawym górnym rogu zapisz. W tym momencie zmiany są zapisywane i już zmieniliśmy miniaturkę naszego filmu na nasz obrazek. Na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.